Na pierwszym spotkaniu z państwem w swoim zawiadomieniu, czyli przekroczeniu uprawnień przez premiera i ministra Bodnara w interesie i korzyści własnej, politycznej w ramach działania zorganizowanej grupy przestępczej, ale że mamy do czynienia już z zamachem na ustrój Rzeczypospolitej, ponieważ atakowane są fundamenty polskiego państwa i zasady jego funkcjonowania ustrojowe określone w polskiej konstytucji. I dzieje się to z użyciem władzy państwowej i przymusu państwowego, a wobec osób, które stawiają opór, podejmowane są i działania zastraszające, groźby karalne, a nawet są wszczynane postępowania, jak w przypadku pana Ostrowskiego w tym wypadku.
Dzień dobry, Michał Makowski, Radio Z. Panie pośle, jakie miał pan kontakty w ostatnich tygodniach, miesiącach, może nawet od momentu, kiedy przestał być pan prokuratorem generalnym z prokuratorem Ostrowskim? Czy prokurator Ostrowski informuje pana na bieżąco, co się dzieje wewnątrz prokuratury, skoro został powołany za pańskich czasów? To pierwsza kwestia.
Nie jest tajemnicą, że znam pana prokuratora Ostrowskiego i nie zamierzam ukrywać tego, że od czasu do czasu jesteśmy ze sobą w kontaktach. Pozostajemy w kontaktach. To nie jest tajemnica, przecież chyba to pana nie dziwi.
Rozumiem. W, w takim razie, jeżeli do, dobrze zrozumiałem, czyli w wypadku, gdyby Prawo i Sprawiedliwość wróciło do władzy, zamierzałby pan podjąć śledztwo dotyczące zamachu stanu?
Tak? <clears throat> Panie redaktorze, chciałbym jednak doprecyzować. Fakt wszczęcia tego postępowania i złożenia zawiadomienia nie był ze mną w żaden sposób konsultowany. To była decyzja, która podjął pan prezes Trybunału Konstytucyjnego i decyzja o wszczęciu postępowania, którą podjął pan prokurator Ostrowski. Była to ich samodzielna decyzja, czyli pana.
Ale trzeba przyznać, że są osoby bardzo blisko z panem związane.
Panie redaktorze, polska polityka tak jest skonstruowana, że zawsze osoby pełniące funkcje publiczne w danym układzie politycznym są z kimś związane. Jeżeli chodzi o prezesa Rzeplińskiego, który był prezesem Trybunału Konstytucyjnego i był wybierany do Trybunału Konstytucyjnego, był to ekspert i bliski współpracownik Donalda Tuska. Przygotował nawet dla Donalda Tuska i dla Platformy Obywatelskiej zmiany programowe w zakresie funkcjonowania sądownictwa, a nawet występował w protestach, które były organizowane, pamiętam, w dwa tysiące siódmym roku pod urzędem premiera Rzeczypospolitej pana prezesa Jarosława Kaczyńskiego, a później został wybrany do Trybunału Konstytucyjnego i został prezesem Trybunału Konstytucyjnego. A często go widywałem, jak się spotykał z panem Komorowskim jako marszałkiem Sejmu, jeszcze tutaj przychodził do, do Sejmu wielokrotnie. Więc czy to jest zarzut z tego powodu? No trudno się, żeby pan się spodziewał, żebym po, jako prokurator generalny powoływał na urząd osoby, które są najbliższym zapleczem i doradcami Platformy Obywatelskiej, jak pana prezesa Rzeplińskiego. I to nie jest żaden zarzut. Natomiast jest pytanie, czy działania, które są podejmowane w ramach powoływania osób na określone stanowiska, są